Jak to otworzyć? Międzyrzecki rejon umocniony, Muzeum Fortyfikacji i Nietoperzy w Pniewie. Film, który właśnie widzicie, został nakręcony już jakiś czas temu. Jest częścią prywatnego filmu, który nakręciliśmy z Markiem podczas wyjazdu w rodzinne strony naszych przodków, rodziców, dziadków, pradziadków, ale nie o tym. Z racji, że to obecne lubuskie, a nam zostało trochę czasu, postanowiliśmy w drodze powrotnej zobaczyć jeszcze międzyrzecki rejon umocniony. Pochodziliśmy po terenie, gdzie było to możliwe, aż trafiliśmy na przewodnika z wycieczką. Wmieszałem się w tłum, żeby posłuchać opowieści o historii tego miejsca, kiedy nagle przewodnik skończył i zaprosił do środka. Ja bez biletu nie wiedziałem, ale jak już się dowiedziałem, było za późno. Chęć zobaczenia tego, o czym usłyszałem wcześniej, była silniejsza niż wbicie do schronu na krzywy ryj. Marek wymiękł, jako starszy, uczciwszy i ostrożniejszy, nie poszedł na dół. Na dole stwierdziłem, że trochę wstyd łazić tak bez biletu, a chwilę później zaczęła się moja nierówna walka z pęcherzem. Niestety stalowe, pancerne wrota na samej górze okazały się zamknięte.
Nedoufám, no, tam se nějak nevidí zrovna.
Bardzo.
Tam si něco dáme.
Tamten jest tak ostrzelany? No trzeba go zobaczyć. No to idziemy oglądać. Kawałek dalej mamy kolejny pojazd. Ciekawy transporter gąsienicowy. Kupa stali, a pływało. Takie śrubeczki. Z gwintem. Bez powietrza chyba. Przeciwlotnicze. Prawdopodobnie. Nie znam się, ale tak wygląda. Tak mi się wydaje, tak wygląda trochę jak magazynek, który spuszcza naboje na dół. No to musi być jakaś w miarę szybkostrzelność.
Trochę się chodzi jak u kogoś na podwórku, co?
Hmm.
No i następna, a to już jest chyba gładka. Nie, jest git. Krata zniszczona materiałami wybuchowymi. Jakieś pancerze. Albo to jest szalunek jakiś. Do odlewu.
Myślisz?
No.
No ale co, byś sikał, tak?
Żeby po prostu na szybciocha lać z betonu, to mogli taki szalunek mieć po prostu. To jest rozsadzone jakimś ładunkiem chyba.
Ale to musiało ważyć.
Ale to musiało być jebnięcie, żeby to tak rozwaliło się. Taki pancerz? Ty no, na śrubokręt? Takie śruby? Skąd taki śrubokręt, kurwa, wziąć? Ząbki przeciwczołgowe są betonowe. Do tego jeszcze widzę wał. I nam spierdoliły samochody. Jebę za górze. Z kilkoma bunkrami. Ale omłot dostałem. No, rzecz się chyba dzieje tutaj naj, najciekawsza pod ziemią. Tak. Tak, tu się rzecz dzieje pod ziemią. No teren mieli też ciekawy.
Wcześniej obiekty były za, e, za, wstęp był wzbroniony, ale nie był zamknięty. Właściwie można było wszędzie wchodzić. Ale w latach dziewięćdziesiątych jak gmina przyjęła, to wszystko zostało zakratowane, zamknięte kratami, ale no tutaj akurat e, trasa turystyczna, e, tutaj wstawiono drzwi, ale tylko dwoje takich drzwi ocalało po, po wojnie, reszta jest e, zniszczona. <clears throat> Te drzwi w jakiś sposób trzeba było otworzyć, zniszczyć. Ubieramy się na dole, tu jeszcze jest w miarę, w miarę yy, ciepło.
Zavolej Karpovi, že to zítra nedáš.
Wiesz? Marek?
No tak tady on říkal dvě, jestli máme ručky, je to prostřel.
No ja určitě. Já, ty kráso, ježiš.
Že samemu mi chodzi po Byla pak metrová.
To mají hezky tady na
To je, ty vole.
To je hajzli, ty vole. A sedí tam. Zrovna je vykonávána potřeba.
Fakt to.
No.
To mají tady, ne? Já jsem neviděla ten záchod.
Jestem.
Wejść tam.
Co? Możesz tam jeszcze zobaczyć? Moździerz, widzisz? To było, to się ładowało i to strzelało.
Moździerz maszynowy. Wyjście awaryjne.
Ale na dole będzie zimniej.
Po lewej stronie schemat jest yy, zbiornik z mieszanką gaz i rura z dyszą. Ani nic nie, nie ma, ani nie ma zbiornika, ani rura. Idę rura do góry i sześćdziesiąt metrów potem zeszło ognia.
To przyszliśmy.
No.
Kamila! Chodź.
Izba pogotowia bojowego tutaj. Karabin Mauser.
Chyba mi
Stojak na karabiny.
Było pomieszczenie.
Taka zamknięta takimi stalowymi drzwiami uszczelnionymi. Ona e, i, i wtedy tłoczono powietrze i wtedy wytwarzano nadciśnienie. Nadciśnienie co chroniło przed dostaniem się gazów bojowych. Za chwilę zejdziemy na półpiętro techniczne, taki sam korytarz jak tutaj, e, pół piętra niżej.
Zamiast miotacza ognia my tam zobaczymy korytarz i do, donikąd, zamknięty ścianą z cegieł. Tam miała być właśnie montowana e, ta mała bateria e, P P A N S. Na szynach ona miała wyjechać, zniszczyć i wrócić z powrotem. A my obok zabezpieczonego szybu schodzimy już na, na e, tą dolną kondygnację. Po lewej stronie będzie centralna wentylatorownia, potężne rury wentylacyjne po całym, po całym obiekcie. Proszę Państwa, przy zejściu w dół proszę o zachowanie ostrożności. Jest szyb windy, bez windy, wiemy, co się dzieje, jak do takiego szybu pa, padniemy. Schody są szerokie, są oświetlone, są poręcze, można się przytrzymać i są troszeczkę śliskie, bo jest ciepło, zimno, sprawia się para wodna i są wilgotne. One wcześniej były zamknięte, więc nie było problemu, ale teraz jak cyrkulacja powietrza krąży, ciepło, zimno, więc, więc automatycznie one są tutaj, jak te, te blaszki, które tam są, one tak troszeczkę mogą być śliskie. Tak u, uważajmy na to, kto nie może tam patrzeć w dół, to niech, niech, niech nie patrzy, patrzy pod schody i spokojnie sobie schodzimy. Pojedynczo takim robimy pociąg i nie, nie schodzimy w dół. Pilnujemy tych młodych tutaj turystów, tak?
Jeszcze go dużo jest.
Ja też nie wiem, bo oni Ta historia gdzieś miała w ogóle. Teraz raz. Weź tak poszli. To jest dobra droga. Eryk, Eryk, to jest dobra droga. Ej, ty, ale mogą się do mnie tak uciekać, no patrz. Tam, tam jak blisko strzeli. Się boję. Bo ja mam Ale to fajna atrakcja tam zrobiłeś. Ciemno. Ale mocno. Ciemno. Jeszcze raz. Teraz raz. Weź tak poszli.
Ja się tak trzymam tego filara, ale on jest taki śliski, że się ślizguje. Ej, idziemy na dole? Tak szybko? To ja to zajdę wyżej. To znaczy jednak tam włosy nie wiem. Tylko widzę. Jestem wszystko zasłonić.
To ja?
No. Chyba ślepo widzę. Twój cień jest spadł. Ty, ale ja się zastanawiam, taki popatrzę jak tutaj. Jak to wygląda?
Nie, na górę to było na piętrze.
Deska
Jesteśmy jedną drugą tutaj, tylko się wzajemnie. Dlatego, że żeby, żeby wszyscy wyszli na zewnątrz, tak żebyśmy dostał do, do, do jutra, bo będzie to, to coś, co działa na, na, na obiekcie. Proszę Państwa, jesteśmy trzydzieści metrów pod ziemią, taka średnia głębokość tych podziemi. Ten, to, co oglądamy, to wygląda na schemacie w ten sposób. Główna komunikacja bojowa, to co widzieliśmy, te stalowe kopuły, wyjście awaryjne, wejście z pancerwerku i jesteśmy na dole dokładnie w tym miejscu. Na dole mamy magazyny, maszynownia ze studnią głębinową i koszary, gdzie mieszkała załoga. I tunel, który prowadzi do następnego obiektu. Za chwilę wejdziemy do następnego i znowu zobaczymy to samo. Koszary, maszynownia, wyjdziemy do góry. Wiemy, gdzie wyjście, to wyjdziemy. Nie gdzie, nie wiemy, to wracamy i szukamy, bo nie każdy obiekt ma takie, takie wejście. Takie obiekty Niemcy wybudowali dwadzieścia jeden, po, połączyli podziem, podziemnymi korytarzami. dwadzieścia jeden ukończonych, sto dwanaście planowanych. Były potężne, potężne plany. Za chwilę schemat pokaż, zobaczymy na innym, na innym rysunku. Wracamy do historii, proszę Państwa. Szybciej.
Fortifikacje leżą między Wartą Odrą. To jest strategiczne. W ogóle to wyszli i innej, do innej fazy dochodzili od dołu po schodach dosyć
Tam później.
Nie, tutaj to było. Nie, ja tylko dlatego, czy może jakaś grupa na nim. Jeszcze jest jeszcze. Uwaga na żeby nie uwaga.
Tu jest wyjście. Jak to otworzyć? Tu się zleje. Nie mogę wyjść. Kurwa, udało mi się otworzyć. Ja pierdolę. Spierdolam stąd. Gdzie to? Myślałem, że sobie wejdę, zobaczę i wyjdę. A tu zupełnie inaczej wyszło. Masakra. Takimi sprzętami tutaj można pojeździć, ale... Ale... trzeba kupić bilet, a ja nawet do... do bunkra nie kupiłem. Nie kupiłem biletu. Wygląda to dość dostojnie. Taki pojazd. Transporter. O kurde. Niezły. Dobra. Lecimy.